Witajcie. Dosłownie parę minut temu odebrałem paczkę z smartfonem Overmax Vertis Aim. Na pewno znajdziecie za parę, paręnaście dni recenzję tego urządzenia, ale teraz pokażę Wam zestaw, jaki otrzymacie wraz z kupnem tego urządzenia. Jest to telefon. Jak na pierwszy rzut oka zgrabny, fajny telefonik, ale wnioski później. Teraz skupmy się na zestawie. Jest etui, bateria, zestaw słuchawkowy,
The cornfields dot the hillsides where once there were hickory and chestnut.
kabel U S B, ładowarka sieciowa oraz ładowarka samochodowa, a także kilka papierków.